Witajcie, witajcie. 12. spot Rzeszowskich Klasyków Nocą w 2025 roku, 18 września. Godzina aktualnie 18:58, już 14 samochodów, w tym dwa moje. Także przechodzimy na drugą kamerę. Tradycyjni bywalcy, czyli Golf Maćka, tutaj Mercedes, moja Luśka, Sreberko, Camaro. Także stałe samochody. Idziemy dalej. Są oczywiście nowi bywalcy. Co niektórzy jak Kuba ze Sławkiem z Peugeota 205 zakupili sobie kolejny samochód. Zaraz Wam pokażę. Dobra, przejdźmy tutaj. Citroen 2CV, popularnie zwany kaczką. O, Camaro się chyba będzie parkować, tak, BMW piąteczka, BMW Z3, Faworka, Cinka, z którego znacie, Mercedes też, Polonez, który też już gościł na RKN-ach, no i właśnie nowy zakup Sławka, czyli Cinquecento 900. No i aktualnie, tak jak mówiłem, 14 samochodów. 19:14 i 20 samochodów. Dojechał Fiat 124 Spider. Dojechało auto Bianchi wiceprezesa. Mercedes W123 Coupe. No i Fiat Coupe. Także coś tam jeszcze dojechało. A, motocykl, także na chwilę obecną 20 samochodów i jeden motocykl. Kolejne dwa samochody, Golf i Polówka. O, czyli mamy 22. 23 wjeżdża, czyli przepraszam, Cinquecento kolejny, więc dzisiaj na spocie mamy 3 Cinquecenta. O, idziemy tam czaić, co to jedzie. Wjeżdża mocne światła. No i wjeżdża 25 samochód, czyli drugi BMW Z3. No tam na dole mamy 80 Coupe, który przed chwilą nie nagrałem. Zaraz tutaj zdjęcia wrzucę. Także tradycyjnie będzie rolka, będzie <clears throat> relacja w formie rolki. Mamy kolejne dwa cudeńka, Corvette i Audi 80 B4 Coupe. Także zjeżdża się troszkę tych samochodów. Zobaczymy, ile dzisiaj będzie. Już się pomyliłem przy liczeniu, ale właśnie po to są zdjęcia, żeby później ogarnąć, ile tych samochodów fizycznie było. Ale tak jak przypuszczałem, sporo osób się pojawi. Dopóki będzie pogoda, będą przyjeżdżać.
19:43, 28 samochodów i jeden motocykl, także bardzo dobry wynik. Cześć. Ciemno troszkę jest, jak widzicie, ale jak zwykle podział na grupki, coś się dzieje. Zobaczymy, co będzie dalej.
Zbiórka była w tym. Senna zabił się na Hondzie, a teraz Fisichella znowu jeździ silnikiem Hondy. I też ściga.
Jakość może kiepska nagrania, z racji tego, że już jest ciemno. Godzina 20:38. Przez spot przewinęło się 28 samochodów i jeden motocykl, czyli dość sporo, jak na połowę września, właściwie drugą połowę września. Jeszcze sporo aut na placu stoi. W tym momencie 16 samochodów, także dość sporo. Mimo tego, że już jest chłodno, no bo jakby nie było, jest druga połowa października. Zobaczymy, co będzie w następnym tygodniu. Serdecznie Was zapraszam na najbliższą niedzielę na pożegnanie lata z brzozowskimi klasykami nocą oraz to oczywiście w Brzozowie start o 11:30 na rynku oraz na 15 do Podłańcuckich Dąbrówek, gdzie będzie pierwszy zlot pojazdów zabytkowych przy okazji pożegnania lata. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne nagrania. Do usłyszenia.